Kochani, witam Was serdecznie w trochę nietypowy sposób, bo z naszej Kruszyn Areny. Natomiast moi wspaniali przyjaciele, zobaczcie za moimi plecami telewizor i w tymże telewizorze śledzę ostatni mecz zawodów w Krośnie, turniej organizowany Beniaminek Krosno. Właśnie nasze kaczuchy wychodzą na murawę. Słuchajcie, cieszę się ogromnie, że tutaj jestem, znaczy, że mam możliwość zobaczenia. Nie, nie cieszę się, że jestem tu, wolałbym być tam z nimi w Krośnie pod balonem, ale pamiętacie, mieliśmy bardzo dynamiczny weekend. Tu Kudełek, charakterystyczne długie włosy, da się go rozpoznać, świetnie się bawi, cwałują, bawią się, naprawdę robią piękną robotę. Słuchajcie, przypominam, że w Krośnie na bramce Artur, z nami Bartek po raz pierwszy. Bartku, cieszymy się ogromnie, witaj w F C Yellow w Kaczkach, jego debiut. Kudełek, Dawid, Igor i kochani, Dawid, Igor i, i Maciek. Takim składem pojechali do Krosna, robią niesamowitą robotę. Słuchajcie, nie zdradzę Wam teraz tajemnicy, króciutko tylko przed pierwszym filmem, który nagrywa dla nas mamcia, macie taką informację, że sam też oglądam w tej formie. No, muszę zrobić teraz odświeżenie, bo co jakiś czas kamera zawodzi, zatrzymuje się, kochani. Natomiast w tym momencie trwa ostatni mecz turnieju, ale Wy macie teraz pierwszy. Oglądacie zapis mamci, mamcia dziękujemy. Ja w tym czasie byłem na Mistrzostwach Polski, słuchajcie, z Nadią w Gliwicach, Gutek na sparingu z Gliwicami, z Piastem Gliwice w Łodzi. Także u nas naprawdę bardzo, bardzo dynamicznie. Słuchajcie, już przygotowane ekipy, widzę czwórka na murawie. Przed nami ostatni pojedynek, tak naprawdę nie wiem z kim. Natomiast chciałbym Wam tylko powiedzieć, telefonem robię króciutką zajawkę, lekko dogrywam początek wspaniałego turnieju w Krośnie. Na początku chciałbym tylko jeszcze podziękować Tobie, Patryk, za wspaniałą pomoc w ogarnięciu naszej ekipy. Tu jest właśnie Kudzio. Przepraszam, bo jestem pod tym meczem, to bardzo ważny mecz dla układu tego turnieju. Szkoda, że czasami lak łapie kamerę i nie wiemy, czym to się skończyło, ale nie bramką, bo bramkarz zaczyna od początku. Także kochani, Patryku, jeszcze raz bardzo Ci dziękuję za to, że zaopiekowałeś się moimi kaczkami, naszymi wspaniałymi rodzicami. E, oczywiście Beniaminek Krosno jest nam bardzo bliski, to jest, kochani, wspaniałe miejsce na świecie, na ziemi, na Podkarpaciu. Jest nam tam dobrze. Grzesiu Raus kochamy e, i ta nasza miłość jest jakby nieprzerwana i się nigdy nie skończy. Trzymamy kciuki za cały czas rozwój Twojej sieci. Kochani, mamy pierwszą bramkę, bo ekipa biegnie z piłką na środek, czyli na pewno wpadła bramka, ale Wy to wszystko zobaczycie, bo mamcia zrobiła zapis. Także mamciu, jeszcze raz Ci bardzo dziękujemy za kawał roboty, jaką wykonałaś dla nas, dla naszego kanału. Ja oczywiście tą króciutką czołóweczkę dogrywam przed materiałem mamci, także będę doklejał tę, ten, tę czołówkę, ten wstęp do każdego meczu, który mamcia nagrała. Zobaczcie, mamcia jest tutaj, jak się dobrze przyjrzycie. Słuchajcie, obracam dla Was kamerkę, żebyście zobaczyli dokładnie, jak to, kochani, wygląda. Także w tej chwili Nie wiem, czy nie strzelamy drugiego gola. Chyba tak, w ogromnym gazie nasze kaczki. Chyba Kudełkowi ta bramka siadła, bo ze skrzydła pobiegł Kudełek. Zobaczcie, tu mamcia z kamerką. Mamciu, dziękujemy bardzo. Dzięki jej pracy mamy ten materiał, kochani. Nie mogę się go doczekać. Oni dzisiaj dojadą do nas koło pierwszej w nocy. Jest odbiór kudła, ach, jednak nie. Słuchajcie, oni dojadą do nas, żebyście wiedzieli, około godzinki pierwszej w nocy, może drugiej. Z Krosna mają około pięciu sześciu godzin powrotu. To dla nas ekstremalna wyprawa, ale naprawdę jeszcze raz przypominam, że warto. Uwielbiamy jeździć do Krosna. To nie nasz ostatni tam pobyt. Jak pamiętacie, byliśmy na Profbud obóz, Profbud Beniaminek. To było dla nas cudowne doświadczenie. Dziękujemy Grzegorzu za zaproszenie. Byliśmy z Zagłębiem Lubin dwa razy na turniejach, które organizował właśnie Beniaminek. Słuchajcie, jeszcze dla rocznika dwa sześć, jeszcze z malutkim Gutkiem zdobywaliśmy tam trofeum, kochani. Natomiast w tym momencie nie mogę Wam powiedzieć, o co to jest mecz. To jest tak naprawdę ostatni mecz w stawce, właściwie jego fragment. Gramy jedenaście minut, uwaga, osiem spotkań, czyli ponad sto minut, kochani, bardzo dynamiczny turniej, także naprawdę wiele minut, tym bardziej, że mamy jednego zmiennika, właśnie w tej chwili Maciek jest przy naszym przyjacielu Grzesiu. Grzesiu, pozdrawiam serdecznie. Grzesiu prowadził pod moją nieobecność drużynę, właśnie w tej chwili jest zmiana, idzie Kudełek odpocząć, zobaczcie, co trzy minuty regularnie wymienia Grześ wszystkich zawodników, tak żeby wszyscy nałapali odpowiednią, kochani, ilość minut. Takie jest właśnie nasze Yellow, tak funkcjonują kaczki. Także jeszcze raz, Grześ, Kudełek, nasza drużyna, czyli Artuś, Dawid, Igor, Maciek i Bartek. Tak to wygląda. Kudełek jest teraz, kochani, przy Grzegorzu. Obok mamcia z kamerką robi zapis. Ja z telefonem w ręku króciutko jestem z wami. Ten stream jest na live, także są trzy boiska w Krośnie. Równocześnie idą trzy mecze, piętnaście drużyn w stawce. My trafiliśmy, kochani, do trzeciej grupy. Natomiast kto tam z nami w tej grupie, dowiecie się oglądając tą transmisję. Także życzę wam przyjemnego odbioru. I myślę, że na pewno będziecie mieli piękne, wspaniałe emocje z Krosna. A ja, nie gniewajcie się, oddaję się teraz tutaj, delektuję się meczem tym na żywo. Zobaczcie, i Bartek, zrób to, jest przetoczony bramkarz położony i to będzie gol. Piłka jest w sieci, widzimy to. Brawo Bartuś, jest kolejna bramka w tej chwili. No... Widzę, że Kudełek wraca teraz na murawę, jest wymiana, kochani. Tak jak mówiłem, bardzo dynamiczny turniej. Świetnie się bawią, wpadają bramki, tych bramek będzie bardzo, bardzo dużo. A ja wam, kochani, Nie spoileruję, nie opowiadam, oglądajcie, na pewno jest na co popatrzeć. Jeszcze raz dziękujemy i Maciek dobija z najbliższej odległości. Kochani, ile tych bramek dzisiaj jeszcze tutaj wleci. No, no, no. Buziaki dla Was, trzymajcie się cieplutko. Jeszcze raz pozdrawiam tu od siebie z Kruszyn Areny, ale serce nasze bije w tej chwili na żółto, nasze kaczki w Krośnie, tak w tym Krośnie na Podkarpaciu. F C Yellow Bolesławiec na wyprawie w Podkarpaciu. Życzę Wam przyjemnego odbioru, trzymajcie się cieplutko, buźka, pa!
I uderz, uderz, uderz! Aj, za długo. Aj, aj. Uderz! Brawo, Kudzio! Super! Brawo, piękna cieszynka! Ajajajaj, brawo. Ojoj.
Artur! Artek, czekaj, nagram to! Do przodu, do przodu, ciągnij. Kudełek, o właśnie. Dawaj, Kudzio! Brawo, pięknie! Brawo, chłopcy! Aj, uderz, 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 uderz. Uderz. Brawo, Dawid! Czekaj. On ma osiem, Dawid? Grzesiu? osiem, Dawid? osiem, no. Oj, dawaj, dawaj, Maciuś! Cofnij się. Super. Brawo! Wow, wow, wow.
Aj, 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 aj. Wow, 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 wow. I brawo! Ziemi! Ziemi! Brawo! Pięknie, chłopcy! Brawo, Kudzio! Pięknie! Dawaj, dawaj, uderz! Oj, aj! I gol! Brawo! Brawo! Jak nie ma? No dlaczego nie ma?
Ajaj! Ajaj i... O, jest! Brawo! Dawaj Maciuś do końca! Brawo! Ho, ho. Brawo, Igi! Zgredek, żyjesz! Uhu! Tak, już chyba ze cztery trafił. Tak mi się wydaje, no. Ja już też nie wiem, ale hat-trick to już chyba był wcześniej.